Tuduj, który przedstawi stanowisko koła.
Dziękuję. Panie Marszałku, Wysoka Izbo. Kontynuując linię, w której polska racja stanu jest najważniejsza, nie jesteśmy przeciwko pomaganiu nas, naszym gościom ukraińskim, uchodźcom, ale też chcemy podkreślać wagę zdrowego rozsądku w tym wszystkim. Dlatego zgłaszamy kilka poprawek tutaj w drugim czytaniu, natomiast na jedną chciałbym zwrócić szczególną uwagę, mianowicie prawo do nabycia obywatelstwa polskiego, które miałoby przysługiwać w terminie dziesięciu lat, czyli to jest znaczące podwyższenie wzorem Szwajcarii, szanowni państwo. Przyczyna takiego pomysłu leży w trosce o stabilność polityczną, o stabilność naszego, naszego państwa, naszego narodu. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć wszystkich skutków tej potężnej migracji. Nie jesteśmy w stanie przewidzieć tego, czy ona się jeszcze nie powiększy. Dlatego z ostrożności powinniśmy troszczyć się właśnie o, o to dobro, jakim jest, jakim jest grupa ludzi, którzy posiadają pełnię praw obywatelskich w Polsce. Dlatego zgłaszamy te poprawki, prosimy o ich przyjęcie.
Dziękuję bardzo panu posłowi. Wystąpienie.